Laura Bączkiewicz nie wygrała Eurowizji Junior, się nie poddaje. Ona podbije świat. Choć 11 Laura Bączkiewicz z Konina zajęła 10 miejsc w finale 20. jubileuszowego konkursu piosenki Eurowizji Junior, to wraca z Erywania z tarczą, bo dała świetny występ. Pogratulowała też zwycięzcy widowiska, czyli Lissandro z Francji. Młoda artystka nie przejmuje się jednak tym, że nie wygrała konkursu. W konkursie Eurowizji Junior połowę punktów przyznają jurorzy z poszczególnych krajów, a połowa pochodzi z głosowania widzów. W przypadku konkursu dla dzieci także widzowie z Polski mogli głosować na Laurę. W sumie, na trzech wykonawców, których piosenka i wykonanie przypadły im do serca. W niedzielny wieczór trzeba było jednak wykazać się sporą cierpliwością, by dostać się na stronę głosowania i zagłosować na swoich faworytów. Laura zajęła 10 miejsca dzięki perfekcyjnemu wykonaniu piosenki To The Moon. Tuż po zakończeniu konkursu Fakt spytał jej menedżerki, jak się czuje młoda wokalistka. Laura była w wyśmienitym humorze. Dla Laury najważniejsze jest to, że po występie wiedziała, że wykonała swój plan w 100%. Każda sekunda była zaśpiewana idealnie. Po zejściu ze sceny była z siebie bardzo zadowolona. A my z niej niezwykle dumni. Także tancerze spisali się fantastycznie, dali świetny show i byli dla Laury dużym wsparciem na scenie, mówi Faktowi menedżerka Laury, Monika Wlaźniak, która podkreśla też, że innym delegacjom podobał się, i słusznie, występ małej Polki. Bez wątpienia jest to dla niej przygoda życia. Wspaniale jest to, że duża część innych delegacji podeszła do nas i mówiła, że nie mogą się doczekać, aż Laura podbije świat, bo ma wszelkie zadatki na wielką artystkę, powiedziała Faktowi tuż po ogłoszeniu wyników menedżerka Laury Bączkiewicz. Teraz Laura czeka powrót do Polski i do obowiązków szkolnych, bo choć na pewno będzie występowała, a jej rodzicom zależy też przede wszystkim na tym, by chodziła do szkoły i miała mimo tych wszystkich sukcesów normalne dzieciństwo. Sara James to ogromny talent. Co mówiła Elżbieta Zapendowska po jej występie na Eurowizji Junior? 11-letnia Laura Bączkiewicz wystąpi w finale Eurowizji Junior 2022 w Jak się czuje? Mamy wieści prosto z Erywania. Polska reprezentantka Eurowizji Junior 2022 po pierwszej próbie. Jakie szanse ma Laura Bączkiewicz?